Chronimy swoich. Słowa te zabrzmiały ciężko, a dwadzieścia cztery godziny później wydarzyło się coś, co na zawsze zmieniło jego życie. Cześć wszystkim. Witajcie w Historię prosto z serca. Zaczynamy. Pan Adam Wiśniewski miał siedemdziesiąt dwa lata i był rolnikiem. Pracował na tych samych tysiącach hektarów przez całe swoje życie. W przeciwieństwie do nowoczesnych korporacyjnych gospodarstw, gospodarstwo Wiśniewskich było rodzinnym przedsiębiorstwem, które służyło zarówno społeczności, jak i wojsku przez trzy pokolenia. Co tydzień, przez ostatnie trzydzieści lat, pan Adam utrzymywał specjalną strefę lądowania na swoim południowym polu, tak jak robił to jego ojciec podczas wojny w Wietnamie, zapewniając kluczowy obszar szkoleniowy dla śmigłowców wojskowych z bazy lotniczej oddalonej o dwa województwa. Wszyscy miejscowi znali gospodarstwo Wiśniewskich. Kiedy młodzi piloci potrzebowali ćwiczeń lądowania w nocy, pan Adam zostawał do późna, rozstawiając światła oznaczeniowe. Jego żona, Maria, przygotowywała kawę i kanapki dla załóg podczas długich sesji treningowych. Nie możemy oczekiwać, że nasi chłopcy będą trenować na pusty żołądek, mawiała. Nawet podczas żniw pan Adam zawsze utrzymywał to pole w czystości, rozumiejąc, że gotowość wojskowa nie może czekać, aż kukurydza urośnie. Pan Adam nigdy nie sprawiał problemów gminie przez czterdzieści lat. Ale kiedy deweloper z Doliny Krzemowej, firma Techscape, kupił otaczające ziemię w zeszłym roku, wszystko się zmieniło. Nowi właściciele nie dbali o strefy szkoleniowe wojska ani bezpieczeństwo narodowe. Widzieli tylko doskonałe nieruchomości pod swój nowy kampus technologiczny, a gospodarstwo pana Adama znajdowało się dokładnie w centrum ich planów. Oferujemy cenę powyżej wartości rynkowej, mówili mu, ale żadna suma pieniędzy nie mogła zastąpić pięciu dekad służby dla kraju. Gospodarstwo to nie była tylko ziemia. To był kluczowy obiekt szkoleniowy, który pomógł niezliczonym pilotom opanować ich umiejętności. Niektórzy z tych samych pilotów służyli w każdym konflikcie od czasów pustynnej burzy. Ostateczne wezwanie i nadzieja. Pan Adam siedział przy swoim kuchennym stole, patrząc na ostateczne wezwanie do eksmisji. Pięćdziesiąt lat rodzinnej tradycji Wiśniewskich miało dobiec końca, ponieważ deweloperzy korporacyjni nie rozumieli wartości tego, co niszczyli. Jego ojciec utrzymywał te pola przez czasy zimnej wojny, a jego dziadek rozpoczął tę tradycję podczas drugiej wojny światowej. Ale teraz przepisy dotyczące zagospodarowania przestrzennego i deweloperzy mieli zrobić to, czego nawet wojna nie zdołała. Jeden po drugim pan Adam obserwował, jak jego sąsiedzi wyprzedają się. Posiadłość państwa Nowaków obok, gdzie załogi śmigłowców odpoczywały między ćwiczeniami, była już przeznaczona pod zabudowę. Dalej, rodzina Zielińskich sprzedała swoje dwieście hektarów, które służyły jako awaryjna strefa lądowania.
Każdego wieczora pan Adam siedział z Marią w swojej kuchni, patrząc na oferty deweloperów. Nie rozumiem tego, mówił. Pomagamy szkolić pilotów od pięćdziesięciu lat? Jak mogą po prostu wymazać całą tę historię? Maria trzymała go za rękę, pamiętając wszystkich młodych żołnierzy i żołnierki, których wspierali, wszystkie nocne sesje treningowe, które ułatwiali. Ale oboje wiedzieli, że czas uciekał. Tego popołudnia pan Adam drżącymi rękami umieścił znak. Uwaga, wojskowa strefa szkoleniowa zamyka się. Gospodarstwo Wiśniewskich służy naszym siłom od tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Coś w pisaniu tych słów sprawiło, że wszystko stało się strasznie realne. Pod znakiem dodał mniejszą notatkę. Dziękujemy za pięćdziesiąt lat służby dla naszego kraju. Pan Adam początkowo nie powiedział o tym wojsku. Po prostu nadal utrzymywał strefę lądowania, tak jak zawsze. Ale ludzie widzieli, że coś jest nie tak. Jego zwykła, dumna postawa była pochylona, gdy rozstawiał światła lądowania, a jego głos drżał, gdy radiował współrzędne do nadlatujących śmigłowców. Młoda reporterka przyszła zrobić zdjęcia. Zapytała o historię gospodarstwa, o to, co ono oznaczało dla szkolenia lotnictwa wojskowego. Pan Adam opowiedział jej, jak jego dziadek po raz pierwszy zaoferował ziemię do szkolenia podczas drugiej wojny światowej, jak wspierali pilotów podczas wojny koreańskiej, wietnamskiej i później. Nie spodziewał się wiele po artykule, po prostu kolejnej historii o postępie wymazującym historię. Ale coś w tym prostym znaku i historii, która za nim stała, poruszyło serca ludzi. Zdjęcie zaczęło rozprzestrzeniać się w kanałach wojskowych. Pięć dekad terenu szkoleniowego dla pilotów zniknęło, tak po prostu, głosił jeden z postów. Historia zyskała więcej uwagi, gdy ludzie dzielili się wspomnieniami z gospodarstwa Wiśniewskich. Nocne lądowania, ćwiczenia procedur awaryjnych, kawa i kanapki Marii podczas długich ćwiczeń. Pan Adam był tego wieczora w swojej stodole, kiedy zadzwonił jego telefon stacjonarny. Jego córka błagała go, żeby kupił komórkę, ale on zawsze mówił, że stary telefon działał dobrze. Pan Wiśniewski, powiedział głos. Proszę zaczekać na szefa sztabu generalnego. Pan Adam prawie upuścił słuchawkę. Przez chwilę myślał, że to musi być żart. Ale po kilku sekundach odezwał się inny głos. Panie Wiśniewski, widziałem historię o pańskim gospodarstwie. Proszę mi o nim opowiedzieć. Przez następne dwadzieścia minut pan Adam rozmawiał z szefem sztabu generalnego o służbie. Nie o polityce, tylko o służbie. O późnych nocach, kiedy kierował śmigłowce, o obserwowaniu, jak młodzi piloci stają się wykwalifikowanymi lotnikami, o nauczaniu następnego pokolenia, co naprawdę oznacza poświęcenie dla kraju, o pięćdziesięciu latach utrzymywania tej samej strefy lądowania, którą wyznaczył jego ojciec.
Panie Wiśniewski, powiedział w końcu szef sztabu generalnego. Nie możemy stracić takich terenów szkoleniowych jak pańskie. Daj mi dwadzieścia cztery godziny. Pan Adam ledwo mógł utrzymać telefon. Ręce mu tak bardzo drżały. Szef sztabu generalnego właśnie obiecał pomóc uratować jego gospodarstwo. Po miesiącach myślenia, że wszystko jest stracone, pojawiła się nadzieja. Maria! Zawołał do żony. Maria, nie uwierzysz, co się właśnie stało. Przybiegła z kuchni. Adam, co to jest? To był szef sztabu generalnego przez telefon, powiedział wciąż zdumiony. Widział naszą historię. Chce pomóc uratować gospodarstwo. Maria zaczęła płakać prosto w kuchni. Po wszystkich bezsennych nocach, po obserwowaniu, jak pan Adam wyczerpywał się, utrzymując te pola, w końcu ktoś zrozumiał. Zwycięstwo i dziedzictwo następnego ranka, gdy tylko pan Adam skończył swoje poranne prace, powietrze wypełnił dźwięk wirników. Nad linią drzew pojawił się śmigłowiec szturmowy W trzy Sokół, a za nim trzy M I siedemnaście. Gdy wylądowali na jego polu treningowym, pan Adam zobaczył oznaczenia. To nie były zwykłe załogi szkoleniowe. To była własna flota Ministerstwa Obrony Narodowej. Wysiadło dwóch generałów, niosąc teczki. Serce pana Adama zaczęło bić szybciej. To musiało dotyczyć telefonu od szefa sztabu. Panie Wiśniewski, powiedział jeden z nich, pokazując swoje dokumenty. Jesteśmy tutaj, aby upewnić się, że pańskie gospodarstwo pozostanie dokładnie tam, gdzie powinno, służąc Wojsku Polskiemu. Przez następną godzinę siedzieli przy kuchennym stole pana Adama. Maria podawała kawę, podczas gdy oni przeglądali dokumenty. Generałowie wyjaśnili, w jaki sposób gospodarstwo zostanie uznane za chroniony obiekt szkoleniowy wojska, co uniemożliwi deweloperom jego dotknięcie. Wojsko wydzierżawi strefy lądowania, zapewniając Wiśniewskim stały dochód, jednocześnie zachowując kluczowy obszar szkoleniowy. Proszę podpisać tutaj, panie Wiśniewski, powiedzieli, wskazując na dół dokumentu. To gwarantuje, że pańskie gospodarstwo będzie nadal służyć naszym siłom przez pokolenia. Ręce pana Adama drżały, gdy podpisywał. Po miesiącach myślenia, że straci wszystko, to wydawało się snem. Generał uśmiechnął się, pakując papiery. Szef sztabu chciał, żebyśmy coś panu powiedzieli. Powiedział, wstając, by wyjść. Powiedział, żeby panu przypomnieć, że niektóre rzeczy są warte więcej niż pieniądze, a wspieranie naszego wojska jest jedną z nich. Tego samego dnia złożyli również wizytę w biurach Techscape. Twarze deweloperów pobladły, gdy weszli wojskowi. Już nie było fantazyjnych rozmów o wartościach nieruchomości. Teraz wręczyli im nowe dokumenty, oficjalne rozkazy dotyczące chronionych obiektów wojskowych. Ale nasze plany rozwoju, zaczął jeden z dyrektorów, zostały zastąpione, przerwał mu generał, przez interesy bezpieczeństwa narodowego.
Deweloperzy nagle znaleźli sposób na zrewidowanie swoich planów, nie tylko dla pana Adama, ale dla wszystkich okolicznych gruntów rolnych, które wspierały szkolenia wojskowe. W ciągu kilku godzin inni rolnicy zaczęli otrzymywać telefony. Posiadłość Nowaków pozostanie obszarem odpoczynku. Zielińscy mogli zachować swoją awaryjną strefę lądowania. Jeden po drugim zagrożone gospodarstwa były chronione. Wierny swojemu słowu, w ciągu dwudziestu czterech godzin wszystko się zmieniło. Dziś gospodarstwo Wiśniewskich nadal stoi. Pan Adam nadal utrzymuje strefy lądowania, choć teraz jego wnuk, Jurek, pracuje u jego boku, ucząc się rodzinnej tradycji. Harmonogramy szkoleń są bardziej napięte niż kiedykolwiek. A Maria dba o to, aby każda załoga miała gorącą kawę i świeże kanapki. Tak jak zawsze. Pan Adam nadal zostaje na nocne szkolenia, mówiąc to samo, co mówił przez czterdzieści lat. Nie możemy oczekiwać, że nasi chłopcy będą uczyć się tylko w dzień. Ten znak, zamknięte do odwołania, wisi teraz w jego stodole. Czasami ludzie pytają pana Adama o dzień, w którym zadzwonił szef sztabu, ale on tylko uśmiecha się i zmienia temat. Woli pokazać im nowe światła lądowania lub pozwolić im obserwować śmigłowce ćwiczące podejścia. To, co wydarzyło się w gospodarstwie Wiśniewskich, nie dotyczyło tylko ratowania ziemi jednej rodziny. Pokazało to, że czasami najcenniejszych rzeczy nie da się zmierzyć w złotówkach. Podczas gdy deweloperzy widzieli doskonałe nieruchomości, wojsko widziało to, co pan Adam wiedział od dawna, że niektóre tradycje służby są warte ochrony. Niech nikt nie będzie zapomniany. Historia Adama Wiśniewskiego to wzruszające świadectwo dziedzictwa, poświęcenia i siły, która płynie z pamięci i wsparcia. W świecie, gdzie wartości często są mierzone pieniędzmi, ta opowieść przypomina nam, że prawdziwa wartość leży w służbie i w tradycjach, które budują nasz naród. Czy ta historia o ratowaniu dziedzictwa i honoru poruszyła cię? Daj nam znać w komentarzach. Nie pozwól, by takie historie zaginęły w zapomnieniu. Jeśli cenisz opowieści o honorze, patriotyzmie i niezwykłych zwrotach akcji, zostaw łapkę w górę, jeśli uważasz, że wartości są ważniejsze niż zyski. Zasubskrybuj kanał Historie prosto z serca, aby nigdy nie przegapić kolejnych opowieści o bohaterach, którzy budują naszą wspólną historię i o tym, jak karma zawsze znajduje swoją drogę. Dziękujemy za wsparcie. Razem celebrujmy tych, którzy poświęcili wszystko.